Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Gradania z nadplanszy, w którym będziemy opowiadać Wam o grze, w której jak macie trzydzieści pięć minut do zabicia, to warto jest ją wyciągnąć. I o grze ten Minutes to Kill będę opowiadać Wam
Ciuniek?
Ink.
I Kwiatosz, chciałem powiedzieć Windziarz. <laughs> Bo ostatnio więcej słucham niż, niż mówię. To jest gra, yy, którą
Ze snajperką wśród zwierząt.
ze snajperką wśród zwierząt,
Taki zwierzogród wersja R-rated. Ogólnie mamy tutaj do czynienia z grą dedukcyjną, w której jesteśmy zabójcami ukrywającymi się w tłumie i w tym tłumie mamy też wyłuskać parę celów, które mamy sprzątnąć.
Innymi słowy przeprowadzamy dedukcję za pomocą noża, karabinu, pistoletu.
tak zwana redukcja. <laughs> I to nawet nie jest zwierzogród wyolbrzymiony, tylko to jest po prostu zwierzogród, tylko po prostu o tej mroczniejszej części jakby.
I to rok przed zwierzogrodem.
I to rok przed Zwierzogrodem. To jest w ogóle gra, która jak wyszła, to kosztowała dziesięć euro, a potem zniknęła i kosztuje trzydzieści trzy funty. No właśnie. To jeżeli chodzi o ten zwierzogrodowy klimat, to nawet nie wiem, czy oni to specjalnie zrobili, bo trailery Zwierzogrodu już dawno były.
Nie wiem, nie wiem, to ta gra wygląda, jakby była na podstawie jakiegoś komiksu, <laughs> ale nigdzie nie znalazłem takiej informacji.
No tak, bo mamy tutaj postacie, po, chodzą, mamy miasto, mamy postacie i te postacie to są morsy, yy, myszy, lisy, nie wiem co jeszcze, krokodyl jest.
Goryle, ko, misie, koala. <laughs> um, I okej, faktycznie w Zwierzogrodzie jest tak, że tam myszka była malutka, a tu policjant mysz to jest taka wielka baba większa od goryla.
To jest policjant hiena.
Tak?
Tak.
Tak.
Ma uszy jak mysz i szczur?
Tak.
Ale jest tam ta taka kelnerka mysz i ona jest...
Jest, jest. No ogólnie chodzi o to, że mamy ludzi, tylko zamiast głów mają e, zwierzęte, zwierzęce głowy i to się furries nazywa, czy coś takiego, ale nie wolę, <laughs> wolę nie wnikać w te tematy.
Co, tak, nie, ale to, to na, na szczęście poza tym, że jest to dziwne i Ciuńkowi kojarzy się z furriesami, to ma to jeszcze no, w grze dedukcyjnej sporą zaletę mnemoniczną, to znaczy, bo tam trzeba...
Tego się nie googluje.
To jest gra dedukcyjna i trzeba pamiętać, kto co kiedy zrobił.
Trzeba dokładnie widzieć, który, który pionek jest który, więc nie szukasz o jednego z dwudziestu ludzi, którzy wszyscy są do siebie podobni.
Tak, ta niska blondyna, ta wysoka blondyna, tylko, tylko mors.
Tak, tylko, e, tylko to, to fajnie przekłada się na to, że łatwiej jest zapamiętywać rzeczy, bo nie zapamiętujesz tylko ce- cech wyglądu, tylko a to jest to zwierzę konkretne, którego szukam.
Tak, no bo...
Hmm.
No dobra, ale o co chodzi w grze? Bo no nie ma klimatu tak naprawdę.
No trudno jest o zwierzętach zabijających się w mieście wyłuskać klimat.
Znaczy...
Znaczy są rozwiązania klimatyczne takie na przykład, że jak mamy dzielnicę z wysokimi wieżowcami, to można strzelać ze snajperki. To trzyma się kupy.
No i że nie można strzelać obok policjanta, bo słyszy.
Tak, i że zadźgać nożem można tylko w tłumie. <laughs>
Bo nóż ma niewielki zasięg.
Znaczy...
Tak.
Kończy się na ramieniu.
Jest, tak, ramię plus dwadzieścia yy, do zadźgania nożem. I chyba tyle jest tego klimatu.
Tyle jest klimatu. A mechanicznie o co chodzi?
Znaczy, no chyba, że to faktycznie jest adaptacja czegoś, o czym my nie wiemy.
Nic, niczego takiego nie znalazłem.
Nie?
Niczego takiego nie znalazłem.
Nawet ten image Google Search nie wyprodukował rezultatów.
No aż tak mocno nie szukałem. Dobra, ale jak wygląda gra? Gra wygląda tak, że układamy sobie na początku miasto z kafelków i układamy to całkowicie dowolnie.
Ciekawe, co by było, jakby ułożyć jedną bardzo długą ulicę.
O, snajperzy mieliby używanie. Ogólnie byłoby zabawnie. Ale ogólnie też nie powinno się robić takich rzeczy. Za każdym, ra- za każdym razem jak instrukcja mówi ci, żebyś zrobił coś w dowolny sposób, to instrukcja, a znaczy autor ma, zakłada, że nie jesteś kretynem.
I że zasadniczo zależy ci na tym, żeby bawić się lepiej, a nie gorzej.
E...
I że zasadniczo, skoro coś trzeba tak zrobić, to a w naturze nie występuje za bardzo symetria, to żeby unikać symetrii.
Tak, tak. Graliśmy przed chwilą na symetrycznej mapie, bo musieliśmy to sprawdzić i no było dziwnie. E, no mniejsza. I teraz tak. Układamy z kafelków miasto i kafelki mogą być albo zwykłymi ulicami, albo ulicami, na których są stanowiska dla snajperów. O tym za moment.
I ty, tylko tym się różnią.
I tylko tym się różnią.
Niczym, niczym innym.
Dwa rodzaje kafelków. Na każdym kafelku układamy jednego zwierzaka, jedną figurkę zwierzaka i to jest gotowy setup.
Przed
Koniec.
Ja jeszcze.
zabójstwem jeszcze nie ma policji.
Jeszcze no, w ramach setupu dowiadujemy się, kim jesteśmy.
To, to tak. W ramach setupu dostajemy też tajne tożsamości.
To znaczy
Dowiadujemy się, którym z tych, która z postaci jest nami, czyli na, naszym zabójcą, i dostajemy też listę celów, które mamy zlikwidować.
listę celów,
I cele będziemy likwidować, tak jak Ink mówił wcześniej, za pomocą noża, pistoletu i karabinu snajperskiego. I jak to działa?
które są oddane niezwykle realistycznie. To znaczy, żeby zabić kogoś nożem, trzeba stać obok niego.
Żeby
Żeby zabić kogoś z pistoletu, trzeba stać...
obok, obok niego, w sensie na tym samym kafelku.
Tak jest. Trzeba stać niedaleko, to znaczy na sąsiednim kaflu. Żeby zabić kogoś ze snajperki, no trzeba go widzieć, czyli mieć go po prostej.
I stać na odpowiednim kafelku, na którym, z którego można strzelać. Dodatkowo, nie, jeśli chcemy do kogoś strzelać, to musimy być na kafelku, z którego strzelamy sami.
Nie ma ani świadków, ani policji na tym kafelku i to jest istotne.
A w policji również obok.
A policja.
No i kiedy, kiedy pada pierwszy trup, na planszy zaczyna pojawiać się policja.
I panika.
I od, te, i od tego momentu opcje, jakie mamy w grze, to w swojej turze mogę poruszyć dowolnym, e, dowolną postać na dowolne pole. Mogę powiedzieć, że o, któraś postać właśnie zginęła, albo mogę poruszyć policjantem i przepytywać postacie, a także innych graczy o to, a czy ten tutaj misio to jesteś ty, Kwiatoszu? I Kwiatosz robi takie oczy i mówi, no, no tak.
<laughs> Nie, nieważne. E, I generalnie e, naszym zadaniem często okazuje się nawet nie tyle zabicie swoich celów, bo przy wielu, wielu partiach nie widziałem, żeby ktoś wygrał poprzez po prostu zabicie trzech swoich celów.
Szczególnie, że nie ma, nie, nie są to najwyżej nagradzane osiągnięcia.
Tak, no ogólnie chodzi o to, że za każdym razem, kiedy twój hitman kogoś zabija, to oddajesz przeciwnikom jakąś informację. Na, na początku...
No bo jest, jest dość łatwo stwierdzić, Yy, znaczy wyeliminować, kto nie mógł być zabójcą, więc to ograniczamy w jakiś sposób pulę.
Tak.
Yy, jeżeli ten hitman był o tyle sprytniejszy, no to ograniczamy mniej, jeżeli był niezbyt sprytny, no to bardzo ograniczamy pulę.
Cała, cała gra w gruncie rzeczy polega na tym, żeby tak poustawiać postacie na planszy, żeby <clears throat> za każdym razem zabijając jakąś postać, oddawać przeciwnikom jak, najwie- jak najmniej informacji.
Co powiedzmy działa podobnie trochę do y, mister Jacka.
Właśnie też miałem wspomnieć.
Tak. Tam policjant musiał dzielić grupy cały czas na pół, żeby jak najwięcej ludzi oczyszczać, albo yy, tak, żeby jak najwięcej ludzi oczyszczać, a tutaj to zabójca musi ustawiać ludzi na pół, żeby przynajmniej połowa tych zwierząt była podejrzana o zamieszanie w sprawę, że ktoś nie przeżył.
Mhm.
Taka sprawa.
No i jakie wrażenia?
<laughs> Najpierw ta gra działa teoretycznie od dwóch do czterech osób i ja najpierw grałem partię na cztery osoby. I muszę powiedzieć, że mimo tego, że było mi wyjątkowo trudno śledzić przez cztery ruchy, bo każdy, każdy gracz ma dwie akcje i na początku jak się ludzie boją zabijać, żeby nie oddawać informacji, to każdy porusza dwie postacie i tak idą na przykład trzy kółka. Więc jak łatwo policzyć, idzie dwa, trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery postacie zostaną sobie gdzieś poruszone na planszy i trzeba zapamiętać kto co gdzieś tam poruszył, e, więc
Czyli zasadniczo się nie zapamiętuje tego.
Tak.
Szczególnie, że na początku sporo tych ruchów jest taką ściemą dla ściemy.
Tak, to jest praktycznie żadna informacja.
tak, jest to takie działanie polityczne pozorowane.
To znaczy, to, bo to jest na zasadzie, bo ja mogę poruszyć swojego zabójcę, ale ty wiesz, że ja poruszyłbym swojego zabójcę, więc poruszę swój cel, ale ty wiesz, że ja mógłbym poruszyć swój cel i
Więc poruszę cokolwiek i myślisz, czemu poruszasz mojego pionka? <laughs> Przecież na pewno nie jest twoim celem. Bo swoją drogą to jest o tyle fajna rzecz w tej dedukcji, że poza tym, że wiemy, kim jesteśmy i wiemy, wie, wiemy też, jakie mamy cele i wiemy, że skoro, my, skoro to są nasze cele, to nie są to ani, za, ani zabójcy przeciwnika, ani ich cele.
to nie są...
Więc wiemy też, kiedy na przykład przeciwnik robi ruch, który jest ewidentną ściemą, ponieważ on nie może...
Czasa- czasami przeciwnik...
Jeżeli nagle rusza się naszym, naszym celem, to znaczy, że albo odsłania, zasłania coś, albo robi ściemę.
Ja powiem tak. Na to się można bardzo łatwo nadziać, bo ja grałem taką partię, w której w pierwszym ruchu mój przeciwnik poruszył kimś i zabił. I podejrzanymi były trzy moje cele i jakaś inna postać.
O!
<laughs>
No.
To faktycznie.
Tak więc to, że przeciwnicy nie wiedzą, kto jest cela, celami innych przeciwników, też jest dosyć przykre. I właśnie, e, liczba postaci jest identyczna niezależnie od tego, ilu graczy siedzi przy stole. Czyli jeśli gramy w pełnym składzie czteroosobowym, to wiemy, że każdy jest kimś i I wiedza o tym nie pozwala nam na jakieś skuteczne blefowanie, szczerze mówiąc.
To wszyscy, ka- każdy jest kimś.
Znaczy nie, no to właśnie wtedy się wspinasz na jakby wyżyny finezji wrabiania swojej ofiary w zabójstwa.
To znaczy tak, no bo...
A to też.
Znaczy tak, ale wiesz, że ktoś przy stole wie, że coś robisz dziwnego.
Tak.
Tak.
Generalnie tak.
I, i jeszcze co gorsza, nie masz pojęcia kto.
Tak.
Nie no, jak, jeżeli się ruszasz jakby swoimi ofiarami, swoje ofiary yy, wrabiasz w zabijanie swoich innych ofiar, to teoretycznie daje radę.
A można i tak, ale, ale, nadal, ale nadal.
Poza tym nie, nie zawsze są okoliczności, żeby to zrobić.
Przeważnie nie ma, jeżeli nie jesteś pierwszy.
Szczególnie, szczególnie jak już jeden policjant stoi, a jak dwóch stoi, to w ogóle połowa planszy
Tak.
Tak, bo policjant, policjant działa tak, że mówiliśmy, jak działa policjant, że obok niego i, i koło niego nie można mu tam machać bronią i nożami, bo
jest. Tak.
Źle toleruje zabójstwo.
się uczu-, ma uczulenie na ołów w każdej postaci.
Policjanta też można zabić.
I daje to minus tysiąc trzysta, tysiąc trzysta trzydzieści siedem punktów.
O, to jest... Gdzie zabójstwo takie normalne daje jeden punkt.
Tak.
E, tylko...
Więc to jest taka edukacyjna rola tej gry, że nie wolno strzelać do policjantów.
Tak, no i po zabójstwie policjanta przychodzi nowy policjant, więc efekt jest, że tak powiem, niewymierny, nie, niewspółmierny do wysiłku.
Znaczy... Znaczy, no tak. Wydaje mi się, że jest to taki spektakularny sposób poddania się.
<laughs> Tak.
No więc tak, graliśmy w to, bo to, to chyba z, z, zacząłeś mówić i gdzieś utknęło, to, że, o, że dla czterech osób mamy wszystkich w grze.
Tak, o skalowaniu.
Dla trzech jest to tyle ciekawiej właśnie, że jest już część postaci, które nie są niczyje.
W, w grze są cztery postacie wtedy, które są puste. Nie są ani zabójcą, ani, yy, ani celem i obaj gracze nie wiedzą do końca, kto to.
Bo na czterech graczy jest generalnie tak. Coś się zrobi i zostaje powiedzmy trzech, czterech podejrzanych. No i do naszej kolejki upłynie sześć ruchów. To przy niesprzyjających wiatrach zostanie, zostaną zadane cztery pytania i, i, i któreś trafi.
I któreś trafi.
Więc w zasadzie będzie po grze.
Bo to i te, ustawienie planszy w taki sposób, żeby do zabójstwa podejrzanych było pięć postaci, to już jest na czterech graczy dosyć trudne.
Tak.
Szczególnie, że właśnie część z tych, które nam się wydaje, że ustawiliśmy, że są podejrzane, to wcale nie są dla innych podejrzane, bo oni wiedzą, że to...
Zresztą ci inni przecież po to tam stawiają te postacie, robią sztuczny tłok z ofiar <laughs> i ktoś tam zginie znienacka.
Tak, i, na, i nagle jakiś nóż się pojawia w tłumie i ludzie się rozbiegają.
A propos, o, przypomniałem sobie, a propos ginięcia znienacka. To jest gra w związku z tym, że robimy właśnie coś takiego, że o, nagle przegra- przewracamy kogoś i on ginie. Trzeba mieć zaufanie, że wszyscy gracze patrzą uważnie i nie pomylą się w rozgrywce, ponieważ no, jeżeli ktoś zagra nielegalnie, czyli na przykład strzeli snaj- snajperką z pola, na którym ktoś inny był, no to dedukcyjnie wiemy, że to nie mógł zrobić ten.
Tak, to jest... To jest...
No i to wykoleja niestety całą partię, a zweryfikowanie tego jest gdzieś, jest dopiero na, po rozegraniu gry.
Tak, to jest... Mhm. Tak, i to najczęściej weryfikacja sprowadza się do tego, że okej, z tobą w to więcej już nie gramy. No ale...
No taka, t, taka prawda, no bo No bo to zupełnie podważa jakikolwiek sens grania, jeżeli ktoś się...
Mhm. Dobra.
Jeżeli podejrzewamy, że ktoś może się
Mhm.
Ale z drugiej strony, jeżeli podejrzewam, że ktoś uważnie nie pilnuje, to na konwencie jakby różne rzeczy się dzieją.
mylić, to
E, dobra, czyli co? Problemem na czterech graczy było to, że rzadko jest mój ruch i dużo rzeczy się dzieje.
Mhm.
Jak graliśmy na dwie osoby, problematyczne było to, że znowu tam wszystkie postacie są w grze, ale połowa z nich nie należy do nikogo. I co, na dwóch graczy intuicyjne wydaje się to, że chcesz jak najdłużej odwlekać moment dania przeciwnikowi informacji.
Zabiłem w pierwszej rundzie. <laughs>
I cóż, i co, zagraliśmy tak i gracz, który zabił jako pierwszy, czyli udzielił informację, no przegrał.
Tak, zwłaszcza, że ten drugi gracz zupełnie przeoczył, że podejrzany był też Mors, ale on go nie zauważył, bo Mors stał bokiem.
Bo... Nie, bo zdaje się, że nie wspomnieliśmy tego, że jeżeli się straci swojego hitmana, to się gra dalej.
Ale gra się dalej, ale już tylko policją.
Tylko że można, można już, gra się już tylko policjantami, w sensie demaskuje się pozostałych hitmanów. I to jest właśnie w tej dwuosobowej partii problem, ponieważ w momencie, kiedy jak jest więcej osób, to nawet jeżeli mojego zdemaskują i ja gram policją, to jeszcze coś się dzieje poza tym. Ktoś ginie, coś się może pozmieniać. Natomiast tutaj wydaje mi się, że już się nic, że na dwie osoby zdemaskowali mnie, ja niby mogę grać tą policją, ale tak naprawdę no mogę zyskać maksymalnie jeden punkt za...
Na dwie osoby trzeba by zagrać tak, że musiałbyś ruch po ruchu zrobić dwa zabójstwa, czyli zrobić zabójstwo, nie, da, nie zostać zdemaskowanym i natychmiast zrobić drugie zabójstwo i nawet jeśli przeciwnik cię zdemaskuje, to być może wystawi się na...
Mhm.
Okej, okay, to, to jest jeszcze do przetestowania.
No w każdym razie to jest...
Ogólnie pierwsze wrażenie było takie, że na dwie osoby to nie działa tak fajnie, ale z drugiej strony dałoby się zrobić z tego taką grę do, do przemóżdżenia. Ale są lepsze dwuosobówki.
Znaczy tu jest... So, tu jest też taki, powiedzmy, problem, że pierwszy ruch dla pierwszego gracza może albo wyglądać tak, że ma ofiarę w idealnym miejscu i będzie siedmiu podejrzanych, albo może tak nie być. Jeżeli pierwszy gracz dostanie taką, powiedzmy, przewagę, to ta gra bez, bez niczyjej zasługi wygląda tak naprawdę potem trochę inaczej.
No może też taką przewagę dostać w prezencie, bo po prostu ktoś inny, robiąc te ruchy zaciemniające, wystawi mu.
Tak, ale nawet ja nigdy nic nie dostałem w prezencie. Ale nawet, nawet jak dostanie w prezencie, no to to jakoś tam powiedzmy wynikło z gry. A tutaj przy rozpoczęciu i zwłaszcza na dwóch graczy podejrzewam, to by yy, tak mogło też być, że jak ktoś dostanie to pierwsze zabójstwo takie, że tam dalej będzie mnóstwo podejrzanych, a on tak naprawdę niczego nie dotknął na planszy, yy, to, to by w zasadzie też już było kończące dla partii. W ogóle to rozwiązanie, przepraszam, jeszcze muszę pocisnąć.
Mhm.
To rozwiązanie, że są ci policjanci i gra się tymi policjantami, ono z jednej strony jest takie trochę słabe, bo wygląda, że o, ktoś żeby sobie, sobie pograł, mimo że odpadł, ale z drugiej naprawdę dzięki temu, patrząc na to, ile punktów się zdobywa, można walczyć o to zwycięstwo.
Teoretycznie tak, ale ja właśnie chciałem powiedzieć odwrotnie, że mi, o ile wydaje mi, wydawało mi się, że to jest fajne, że potem się gra tymi policjantami, o tyle właśnie nie tylko w dwuosobowym wariancie.
Problemem dla mnie było to, że jak już grasz tymi policjantami, to bardzo można policzyć, ile ja punktów jeszcze mogę zdobyć, ile punktów ma ktoś inny i na zasadzie niby mógłbym zdemaskować, ale przez to kończę grę i nie mam najwięcej punktów, a nie mogę, nie mam żadnego, żadnego sposobu, żeby zdobyć tych punktów więcej, żeby kogoś dogonić, więc tak naprawdę demaskuję, żeby skończyć grę, albo nie demaskuję, bo no bo, bo, bo przez to przegrywam.
No bo, bo nie wiem, bo ambicja.
Bo przez to przegrywam.
Eee,
Także to, to jest fajne, ale to mnie, mnie, mnie nie zachwyciło to granie policjantami.
nie wiem, bo trochę, trochę bolałoby mnie bardziej, gdyby nie to, że ta gra trwa piętnaście dwadzieścia minut. W długiej grze to bym po prostu nie zniósł tego. A tutaj, a tutaj jeśli jest, okej, kończmy grę i grajmy jeszcze raz. Ten, to, to sprawia, że no nie jest to aż tak. To jest problem, ale to jest problem do zniesienia. No nie wiem, a tak już podsumowując to co? Na cztery osoby może być, ale bywało lepiej. Na dwie osoby. Jeśli szukacie gry dwuosobowej, w której będzie blef i dedukcja i ogólnie ukryte informacje, mister Jack albo Kwiatoszu, najlepsza gra dwuosobowa z ukrytą informacją.
To jest takie coś, co się nazywa mister Jack.
No to będzie Władca Pierścieni Konfrontacja, nie Deluxe.
Tak jest. Ale co? Ten Minutes to Kill jako gra trzyosobowa podoba mi się. Podoba mi się. Mimo że na pudełku jest dwa cztery, to dwa nie, cztery tak sobie, ale trój-, trzyosobowa wersja naprawdę mi się podoba.
Na pewno jest bardzo sprytna, bardzo z prostymi zasadami i taka...
I taka dedukcja dająca przyjemność, bo jest tutaj trochę pamięciówki, jest tutaj trochę zabijania, jest, jest trochę patrzenia na ręce przeciwnikom, że dlaczego ty to przesuwasz tutaj, w tym miejscu.
Trochę zabijania.
No i, no i jest ten, jest ten bardzo fajny motyw, tak jak w mister Jacku, odcinania, że okej, dałeś mi jakąś informację, to teraz tę część zbioru mogę odrzucić i pracuję na tym, co mam.
Skojarzyło mi się właśnie, jak powiedziałeś o tym, że dlaczego ty to, dlatego, dlaczego ty to przesunąłeś, przypomniało mi, przypomniało mi się Imię Róży, gdzie jest y, podobny mechanizm też, że mamy sobie postacie, każdy może przesuwać każdą y, i pewne działania są bardziej podejrzane, a pewne mniej, tylko że tamto powiedzmy zagubiło się właśnie w tym, że w pogoni za ukrywaniem siebie w zasadzie prawie wszystkie ruchy, które się robi, to są blefy.
Mhm. Mhm. No dobra, to ode, ode mnie na szybko. Dla wersji trzyosobowej tej gry to będzie jedyneczka.
Ode mnie szybko. Mimo tego, że to wszystko jest fajne, to dla mnie osobiście już nie wiem, to jednak jest trochę, te, to, trochę za dużo pamiętania. Ja mam ambicje, żeby, żeby to spamiętać wszystko. I mi jest trochę głupio, że mi się nie chce tego spamiętać i, i że och, powinienem wiedzieć, który z tych dwóch to jest, ale gdzieś tam, tam wcześniej mi się nie chciało nad tym pomyśleć. Także plus trochę tych wad że przypad- w przypadkowej sytuacji może być ktoś znacznie korzystniejszy niż, niż nie, przez to, że zostanie zdemaskowany, potem tak trochę, trochę już w takiej półgrze uczestniczy. Ja jednak temu nie dam jedynki. Ja, to jest gra, którą doceniam, ale, ale raczej, raczej nie miałbym ochoty więcej w to grywać.
Ja zagrałem w to całkiem sporo partii i muszę powiedzieć, że od drugiej <laughs> bardzo mi się podoba. Ja z kolei nie mam ambicji, żeby pamiętać i, i, i to widać po tym, że raczej nie wygrywam w tę grę, ale jakoś bardzo przyjemnie mi się w to gra. Biega się tymi zwierzętami, tu się zabija, tam coś się dzieje. I ja bym wersję czteroosobową też polecił, to ja nie będę aż tak kręcił nosem na tę czteroosobową. Ona ma swoje wady, ale z drugiej strony ma też takiego trochę chaosu, podczas którego można komuś wsadzić nóż pod żebra. I ode mnie to będzie jedyneczka i gdyby nie to, że ta gra kosztuje trzydzieści trzy funty używana, to ja bym sobie ją bardzo chętnie kupił za dziesięć euro, za które była na początku sprzedawana. Natomiast e, przeprowadzając dedukcję przed nagraniem odkryliśmy, że można w tę grę zagrać posiadając egzemplarz e, Martwej Zimy, bo tam też są figurki postaci i tam są też karty postaci, które są potrzebne do wyznaczania celów i morderców i do tego trzeba użyć na przykład kart Jungle Speeda, bo potrzebne są tylko dwie wersje, czarne i czerwone. I można sobie przetestować tę grę. Zasady pewnie są w internecie po francusku. Wspaniała przygoda, Google Translate i, i czeka. Więc ode mnie to jest jedyneczka i według mnie warto to zagrać, a jak wyjdzie taniej, to kupić i, i grać i, i jest bardzo fajne. No to trzy by były jedynki, gdyby nikt się nie wyłamał, więc są dwie jedyneczki oraz zero dla ten Minutes to Kill.
Ale to nie jest, to, to mówię, to nie jest zero takie miażdżące. To jest zero takie nie, nie za bardzo dla mnie gra. O, w ten sposób.
I o tej grze mówili dla Was
Ciuniek.
Wspomniany Ink.
i Kwiatosz.
<laughs> Nie windziarz?
<laughs> Nie, nie windziarz, no mi to chwilę zajęło. I na razie, do usłyszenia.
Na razie.